Od kilku miesięcy wszyscy miłośnicy brytyjskiej rodziny królewskiej z niecierpliwością obserwują Adelaide Cottage w Windsor Home Park. To właśnie tam rekonwalescencję przechodzi księżna Kate. Jako że żona księcia Williama nadal nie powróciła do swoich obowiązków, każde jej publiczne pojawienie się wzbudza ogromne emocje. Ostatnio media otrzymały oficjalny komunikat o jej obecności na finale Wimbledonu. Okazało się, że to nie były tylko plotki. Brytyjska rodzina królewska przeżywa trudne chwile. Niedawno świat obiegły informacje o groźnym wypadku księżniczki Anny, która odniosła uraz po upadku z konia. Niedługo potem przekazano smutne wieści o śmierci znanego mistrza cukiernictwa związanego z dworem. Prasa nieustannie śledzi również walkę z chorobą, którą toczą król Karol III oraz księżna Kate, która w marcu wydała oficjalny komunikat. Wyjawiła wówczas, że przyczyną jej nieobecności w życiu publicznym jest choroba nowotworowa. Żona księcia Williama odstąpiła od udziału w oficjalnych wydarzeniach przez długie miesiące. Jednak w czerwcu, podczas parady zorganizowanej na cześć króla Karola III, zdecydowała się wziąć udział w ceremonii Trooping the Colour, co wywołało dużo poruszenia w mediach i rozpoczęło dyskusję o jej częstszej obecności na publicznych wydarzeniach. Jeszcze w piątek media spekulowały, czy księżna Kate pojawi się na Wimbledonie, podkreślając jej rolę jako ambasadorki organizacji wręczającej trofea zwycięzcom. Informowano również, że organizatorzy przygotowali plan awaryjny, wyznaczając zastępcę na wypadek jej nieobecności. Teraz Pałac Kensington wydał oficjalny komunikat w tej sprawie. Księżna Kate weźmie udział w niedzielnym finale mężczyzn na Wimbledonie, gdzie wręczy nawet zwycięzcy trofeum. Z komunikatu wynika, że księżna Walii, patronka All England Lawn Tennis and Croquet Club, pojawi się na finale mężczyzn, by wręczyć zwycięzcy trofeum. Nie będzie obecna na finale kobiet w sobotę. Książę William, jako prezes The Football Association, uda się na finał Euro 2024 roku do Berlina. Te informacje z pewnością uspokoją fanów rodziny królewskiej, którzy byli zaniepokojeni stanem zdrowia księżnej. Wydaje się, że jej stan zdrowia ulega poprawie.